Siemandero widzowie, właśnie odpalamy live'a, na którym będziemy wybierać osobę, której wręczymy ten prezencik. Dimitri odpala już live'a. Tu są nasze, dodatkowo dostajecie od nas autografy, oczywiście P S trójki, Power King, Danger Hobby, kubeczek Pironetu, saszeta Pironetu.
Poszło.
Tutaj są wasze zamówienia. Chodź Dimitri z live'em, pokaż numery zamówień.
Czekaj.
E, wszystkie zamówienia, które tutaj wzięły udział w akcji prezent, proszę bardzo. Zaraz Dimitri będzie je składał. No, powoli przewijam, żebyście widzieli wszyściutkie zamówienia. Zaraz Dimitri na live będzie je składał i będziemy losować jedną osobę, która wygra to. A dlaczego tak jest? Moi drodzy, już wam mówię, muszę uważać, bo w okularach się odbijam.
No.
Yy, już wam mówię, dlaczego tak jest. Z tego względu, że mieliśmy po prostu wybrać jedną osobę. Nie możemy tak zrobić, z tego względu, że się obawiam to, że jak my wybierzemy sobie, powiem do Dimitra, słuchaj Dimitri, wybierz jakiś tam numer, Dimitri powiem, że tam jakiś tam numer wybierze i by było, że sobie podstawiliśmy słupa, wybraliśmy nasze zamówienie, naszego zamówienia tu w ogóle nie ma,
Czekaj, żebym ci nie, na live nie pokazał.
nie braliśmy udziału, no i co? Dimitri tutaj prowadzi live'a, a teraz jeszcze też na takim, że powiem, bez, bez żadnego cięcia.
Siemanko, witam wszystkich.
Dimitri, składaj, składaj. Składaj Dimitri karteczki, ja tutaj nic nie tnę, żeby nie było.
Witam na live.
Ładnie, ładnie,
Żeby się nie odbijało. Składamy karteczki z zamówieniami.
ładnie składaj karteczki, wrzucaj do pojemnika, z którego potem wylosujesz.
Żeby miało tyle czystości.
Tak w miarę się spiesz, bo ja wiesz, ja to nagrywam bez cięcia, żeby nie było, że tam jakieś przekręty. Nie tak, nie tak, nie tak, na cztery, na cztery.
Na cztery?
Żeby nie było, że ja tam jakieś, wiesz, yy, że robimy jakieś przekręty, wszystko full legal. Widzicie swoje zamówienia, jest live specjalnie włączony. Tutaj, żeby nie było, że coś tam odwalamy.
Możesz czat poczytać w tym momencie.
No, e, ogólnie nie musicie się martwić o...
Przy okazji.
Nie musicie się martwić w ogóle o to, że e, będę miał problem z waszym adresem, bo po prostu do Kuby wyślę e, wasz... E, wyślę wasz e, numer zamówienia, a Kuba poda mi wtedy e, adres. Po prostu zrobi mi nalepkę, tak? E, do, z InPostu i dziś lub jutro paczka już będzie wysłana, więc do końca tygodnia ten cudowny prezent, który jeszcze na live wam pokażę, zrobię tak, żeby nie było. O, ten cudowny prezencik trafi, trafi do was. Do jednego z was. Pozdrawiam, Ogórek, Ogórek. Czekamy. Dimitri składa na cztery. Wszystko jest na live, żeby nie było.
Może ktoś nagrywa się live'a. I potem nam przesłać na naszego Discorda.
Możecie nawet nagrywać live'a. Także no, trochę potrwa ten odcineczek ze względu, że chcemy to zrobić jak najbardziej uczciwie. Odcinek będzie do obejrzenia na YouTubie, bo się właśnie nagrywa. Także...
No tu jeszcze nagrody pokażmy.
O, pokaż jeszcze nagrody, dokładnie.
Szybciutkie.
Nagrody, prezent świąteczny od pironet kropka p l. Zachęcamy do korzystania z kodu D I M I piętnaście. Podobno kod daje tylko pięć procent, muszę się dowiedzieć, o co chodzi. Kolejne Shark i kubeczek, no i wiadomo.
No i wiadomo, największe.
Nowość, Trotyl i Power King. Myślę, że będzie pan zadowolony, który wygra. No dobra, nic Dimitri. E, czekaj.
A jeszcze, a nasze autografy.
No, autografy nasze. Czekaj Dimitri, e, żeby mi nie było widać. Wejdź, weź to, daj mi tutaj bliżej.
Gdzie to tak?
Daj mi to bliżej, tak. Ja to przemieszam ci wszystko, żeby nie było, że tam w taki sposób wybierzemy zwycięzcę.
Ja nie będę się patrzył.
Yy, uwaga, bo się sklejają. Dobra, losuj jedną osobę. Wybierz jedną osobę, nie losuj, wybierz. Los, czekaj, bo masz chyba dwa, wiesz? Weź ten.
I który wybrać?
No, wrzu- wrzuć jeszcze raz, żeby nie było. Dobra.
Ten mi się do palucha przykleił.
No dobra. Czyli, moi drodzy, wielkopomna chwila. Osoba, która wygrała, posiada zamówienie pięć cztery jeden trzy. pięć cztery jeden trzy to jest zamówienie, do, które otrzyma od nas ten prezencik. Także no, gratulacje. Prezent na święta za osiem stówek wleci. Yy, napisz nam w komentarzu, yy, czy się cieszysz, jak bardzo się cieszysz. Wyraz swoje emocje. Zamówienie pięć cztery jeden trzy wygrywa. No i co? Żegnamy się z Dimitrym, zachęcamy do więcej takich akcji. I na razie, trzymajcie się.
Siemanko.
Polecam kolejne testy fajerwerek. Pamiętajcie, wspierajcie nas kodem, dzięki temu są takie właśnie akcje i dzięki temu z Dimitrim razem możemy dla Was stworzyć dobre materiały. Na razie.